Come on, come on, motherfucker! Come on, motherfucker!
Dzień dobry. Dzisiaj w formie słowa na niedzielę, jako że wróciłem z zakupów i nie wiedziałem za bardzo, co mam wrzucać. Teraz muszę uważać, bo jak mi się sypie z brody, to widać na tym telefonie wszystko. Nie wiedziałem za bardzo, co mam wrzucić, ale podesłał mi Grześ pewien komentarz i pomyślałem, to będzie fajne. To będzie fajne, zwłaszcza że parę osób pytało o recenzję Vivo. Oczywiście za wcześnie na recenzję, jeżeli chodzi o wydanie. Chociaż nie, mógłbym powiedzieć nie, bo ja korzystam z niego bardzo dużo, więc wiem, jak się zachowuje. Oczywiście nie wiem, jak to będzie z biegiem czasu, ale sądząc po Vivo X60, uważam, że będzie doskonale. Podesłał mi komentarz odnośnie kupowania jakichś tam marek, jak można kupić S22 Ultra, który miażdży dosłownie wszystko. Kurwa. I uznałem, że zrobię vlog o tym, bo fanatyzm jest naprawdę chyba gorszy od faszyzmu. Tak naprawdę. I rozumiecie, jeżeli w kwestii iPhone'a jest to tak, gdzie ktoś wiedząc, że iPhone wypuszczając 14 nie zrobił nic nowego względem 13, gdzie na przykład 14 będzie odpowiadała 13 Pro. I to będzie kurwa dokładnie to samo, ale zapłacicie o wiele więcej. Dodatkowo w dniu premiery 13 sztucznie podrożeje. Rozumiecie? Już nie mówię o tym, że 14 Pro Max będzie kosztować ponad dychę. To jest żerowanie na fanatyzmie ludzi, bo tam jest to jabłuszko, oni będą to kupować. Ja nie twierdzę, że są złe telefony, bo to są świetne telefony, aczkolwiek jeżeli sprawdzicie sobie w wynikach benchmarku AnTuTu, to iPhone wypada o wiele, wiele gorzej. Na przykład tam było chyba niecałe 800 tysięcy punktów w AnTuTu benchmark, przy S22 Ultra chyba 900 coś tysięcy. Oczywiście iOS nie ma takich wymagań, on jest mniej wymagającym systemem, jest stabilnym systemem i tu się zgodzę, że iPhone będzie prawdopodobnie lepiej chodził. Natomiast ceny, no sami sobie odpowiedzcie. S22 Ultra na pewno jest królem zoomu. To na pewno. Ale czy na przykład Vivo X80 Pro wygląda przy nim źle? Zobaczcie sobie sami. Czy na przykład sprawdźmy sobie tryb nocny między 13 Pro Max, S22 Ultra czy Vivo X80 Pro. Ja tutaj nie chcę mówić, że jest najlepszym aparatem fotograficznym, telefonem fotograficznym. Ja tego nie muszę mówić. Wystarczy, zobaczcie sobie testy, żeby nie było, wiecie, to nie jest tak, że ja będę teraz bronił, że kupiłem sobie Vivo za kupę kasy, bo jak na Vivo kupę kasy to kosztuje, ale jak zobaczycie sobie podzespoły, zobaczycie sobie wyniki w AnTuTu, chociażby mój, zobaczcie, mój wyciągnął, ostatni pomiar robiłem na siłowni, ponad 1 000 000 punktów, co ustawiło mnie na 6. miejscu na świecie. Tymczasem zobaczcie, gdzie jest na przykład S22 Ultra w tym wszystkim, nie?
I wiecie, ja nie mówię, że mam najlepszy telefon. Kupiłem po prostu to, co uważałem za najlepsze do nakamerowania, to, co mam sprawdzone, a wy możecie uważać inaczej. Natomiast jeżeli ktoś się z tym nie zgadza, jest mnóstwo testów na YouTubie, gdzie wpiszecie sobie Vivo X80 Pro, na przykład kamera comparison, tak? I będziecie mieli z S22 Ultra, czy z iPhone'em 13 Pro i zobaczycie, czy nawet z lustrzankami był zestawiany X80 Pro i bardzo często w opinii fotografów X80 Pro po prostu, no, rozpierdalał konkurencję. Ale tak jak mówię, ja nie chciałem tego na siłę nic robić, nie uznałem, ale tak Grzesiu mi podesłał ten właśnie jeden komentarz i jeszcze ktoś pytał o recenzję, więc uznałem, że takie coś w formie słowa na niedzielę wam wrzucę. Zdaję sobie sprawę, że większość tych fanatyków i tak będzie uparcie, mimo że będą wiedzieli, że dostają ten sam sprzęt co roku, co mieli w zeszłym roku, to będą dopłacali do tego, ale to już nie moja bajka. Ja chciałem tylko się tym z wami podzielić właśnie w takim słowie na niedzielę. Tymczasem ja wróciłem z zakupów i będę dzisiaj robił garnek wikinga. Jakkolwiek to brzmi, miałem kupić z mięsem wołowo-wieprzowym, ale nie było, więc kupiłem indyka. Kurwa, zobaczymy, co z tego będzie. Nic, biorę się za robienie jedzonka, a wam życzę udanej niedzieli.